Kolejny zestaw, tym razem 5 zadań z logarytmów, które w mojej subiektywnej ocenie mogłyby pojawić się na maturze rozszerzonej z matematyki. Są to zadania wybrane przeze mnie, które nie pojawiły się na żadnych wcześniej arkuszach maturalnych. Takich 5 zadań. Link do PDF-a, gdzie można sobie te zadania ściągnąć, wydrukować na przykład i spróbować policzyć offline, znajduje się na dole w komentarzu, jak również w komentarzu też znajdują się inne informacje dotyczące matury od 2023 roku. Tutaj m.in. zbiory zadań przygotowane przez CKE, informatory, zadania z informatorów przygotowane przez CKE i tak dalej. Zadanie pierwsze. Wykaż, że jeżeli A, B, C jest większe od 1, to logarytm przy podstawie A z C plus logarytm przy podstawie B z C jest większy lub równy od logarytmu od 4 logarytmów przy podstawie AB z C. Teza, czyli to, co mam udowodnić, ja sobie troszeczkę ją tutaj zmienię, to znaczy łatwiej wykazać, że coś jest większe lub równe od zera, niż jest większe lub równe od innego wyrażenia. Tu jest bez C. To znaczy robię teraz przekształcenie równoważne, czyli mogę tutaj tą tezę zmienić w ten sposób, że przeniosę wszystko na jedną stronę. No i to mam do udowodnienia. Będę korzystał z wzoru, że logarytm przy podstawie a z b to jest 1 przez logarytm przy podstawie b z a, czyli odwrotność logarytmu to jest zamiana podstawy z liczbą logarytmowaną. Czyli tak, lewa strona równa się. Logarytm a z c zamieniam na logarytm przy podstawie c z a, dodać 1 przez logarytm przy podstawie c z b, odjąć 4 przez logarytm przy podstawie c z ab. Oczywiście odwracam tylko logarytm, a nie 4. To 4 zostaje. Mam w ten sposób logarytmy przy tej samej podstawie. No i teraz sprowadzam to do wspólnego mianownika. Wspólnym mianownikiem jest logarytm przy podstawie c z a razy logarytm przy podstawie c z b razy logarytm przy podstawie c z ab. A w liczniku mam po sprowadzeniu do wspólnego mianownika logarytm c z b razy logarytm c z ab Dodać logarytm c z a razy logarytm c z ab i odjąć 4 logarytmy c z a i logarytmy c z b. Mam wykazać, że to jest większe lub równe 0. Zanim może przejdę do tu jeszcze uporządkowania licznika, to coś na temat własności logarytmów. Wszystkie te liczby a, b i c są większe od 1, czyli wszystkie te logarytmy w mianowniku mają podstawę większą od 1, czyli wykres logarytmu o podstawie większej od 1 wygląda w ten sposób. I liczby logarytmowane, czyli tutaj to a, to b są większe od 1. No i skoro ab jest większe od 1, to znaczy, że a razy b też jest większe od 1. Czyli te liczby logarytmowane są przy podstawie większej od 1 z liczby logarytmowanej większej od 1, co oznacza, że na wykresie to jest tutaj ta część logarytmu, czyli to jest większe od 0, to jest większe od 0 i to też jest większe od 0. No czyli mianownik jest większy od 0. To już wiem. Zostaje mi tylko teraz kwestia, co dalej z licznikiem. To tak, logarytm przy podstawie c z b. Liczby a i b są dodatnie, czyli mogę zapisać to jako logarytm c z a plus logarytm c z b, bo gdybym nie wiedział, jakie są te liczby a i b, no to nie mógłbym tego rozłożyć na sumę, bo wtedy mogłoby być na przykład a ujemne lub b ujemne, a tak wiem, że na pewno są dodatnie. Plus logarytm c z a razy logarytm c z a plus logarytm c z b odjąć 4 logarytmy c z a i logarytmy c z b. Przez i ten mianownik jest tutaj przeniesiony.
Żeby już go po raz kolejny nie przepisywać. Czyli teraz po pomnożeniu mam logarytm c z b razy logarytm c z a, dodać logarytm c z b i to jest to samo, czyli do kwadratu, dodać logarytm c z a i razy logarytm c z a, czyli do kwadratu, dodać logarytm c z a, logarytm c z b, odjąć 4 logarytmy c z a, logarytm c z b. Przez, no i mianownik po raz kolejny przeniesiony. I mam teraz tak. Logarytm c z a, logarytm c z b, logarytm c z b i logarytm c z a. Czyli to i to jest to samo, tylko jest zamieniona kolejność, czyli mnożenie mam przemienne, mogę sobie to zapisać w tej samej kolejności. No i tutaj też mam to samo wyrażenie, czyli mogę te wyrażenia ze sobą redukować. Mam tu jedno z plusem, jedno z plusem i 4 z minusem, czyli mam minus 2 logarytmy c z a i logarytmy c z b. No to w takim razie pisząc w kolejności, tu można chyba zauważyć już za chwilę, że dążę do wzoru skróconego mnożenia. To jest logarytm c z b do kwadratu odjąć 2 logarytmy c z b logarytmy c z a, dodać logarytm c z a do kwadratu przez logarytm c z a razy logarytm c z b razy logarytm c z ab. No i w liczniku mam wzór skróconego mnożenia, to jest logarytm c z b odjąć logarytm c z a do kwadratu przez logarytm c z a, logarytm c z b i logarytm c z ab. No i to, co wcześniej na poprzedniej stronie uzasadniałem, większe od zera, większe od zera i większe od zera, a tu mam wzór skróconego mnożenia, na pewno jest większy równy od zera, czyli całość jest większe lub równo od zera, co należało wykazać. Udowodnij, że jeżeli a, b, x są dodatnie, a, b, x są różne od 1 oraz ab jest różne od 1, to logarytm a z x minus logarytm b z x przez logarytm a z x plus logarytm b z x jest równy logarytmowi przy podstawie ab z ilorazu b przez a. Oczywiście te założenia, które są tutaj w zadaniu, wynikają z definicji logarytmu, także to jest chyba oczywiste.
Zacznę od lewej strony. Lewa strona, logarytm przy podstawie a z x odjąć logarytm przy podstawie b z x przez logarytm przy podstawie a z x dodać logarytm przy podstawie b z x. No, będę chciał to zamienić na tą samą podstawę, czyli żeby mieć x w podstawie. Korzystam z wzoru logarytm przy podstawie a z x jest równy 1 przez logarytm przy podstawie xa, czyli odwrotność logarytmu to zamiana podstawy z liczbą logarytmowaną. Czyli mam tak, 1 przez logarytm przy podstawie xa odjąć 1 przez logarytm przy podstawie x z b przez 1 przez logarytm przy podstawie xa dodać 1 przez logarytm przy podstawie x z b. Sprowadzę to do wspólnego mianownika. Tutaj mam główną kreskę ułamkową i teraz będę miał tutaj kreskę w liczniku, czyli wspólny mianownik to jest logarytm przy podstawie xa razy logarytm przy podstawie xb. I po sprowadzeniu do wspólnego mianownika mam logarytm przy podstawie x z b odjąć logarytm przy podstawie x z a. A tu w mianowniku mam wspólny mianownik logarytm z xa razy logarytm x z b, a w liczniku logarytm x z b dodać logarytm x z a. No chyba nie trudno zauważyć, jak zrobię tutaj te ułamki przez odwrotność, to to i to mi się tutaj skraca, czyli równa się logarytm xb odjąć logarytm xa przez logarytm xb dodać logarytm xa. No i korzystam ze wzoru na różnicę logarytmów i na sumę logarytmów przy tej samej podstawie, czyli w liczniku mam różnicę, to jest b przez a przez logarytm przy podstawie x z ba. No i tych wzorów tutaj nie pisałem, bo mam nadzieję, że one są znane, tak samo jak wzór na zamianę podstaw, ale go tutaj zapiszę, że logarytm przy podstawie a z b to jest logarytm przy podstawie c z b przez logarytm przy podstawie c z a. Czyli jeżeli dzielę logarytmy o tej samej podstawie, tutaj we wzorze mam c, w tym przypadku mam tą samą podstawę x, to to jest równe jednemu logarytmowi, Gdzie podstawa logarytmu to jest liczba logarytmowana w mianowniku, czyli w tym przypadku to jest BA, albo inaczej AB, bo to jest mnożenie, czyli przemienne, a liczba logarytmowana tej liczby to jest liczba logarytmowana licznika, czyli w tym przypadku B przez A. Co jest równe stronie prawej, co należało wykazać. I kolejne zadanie, trzecie. Dany jest logarytm przy podstawie 36 z 8 i jest równy m i mam wyznaczyć logarytm przy podstawie 36 z 9. Tutaj ten logarytm 36 z 8, który mam zapisany za pomocą litery m, jest z 8, czyli z potęgi dwójki, a 9 nie jest potęgą dwójki, czyli bym musiał jakoś tutaj zacząć zamieniać to 9, żeby była ewentualnie potęga dwójki i 36, żeby się pojawiło. Czyli tak, 36 z 9 to jest logarytm przy podstawie 36 z 36 przez 4. To jest 9. Dzięki temu mam logarytm przy podstawie 36 z 36 odjąć logarytm przy podstawie 36 z 4. To jest ze wzoru na logarytm ilorazu. No a skoro mam tutaj potęgę dwójki i 8 jest potęgą dwójki, to powinno mi się dosyć łatwo udać ten logarytm zamienić. I to mam tak, 36 z 8 jest m, czyli logarytm przy podstawie 36 z 2 do potęgi trzeciej to jest m. Logarytm potęgi, czyli jeżeli mam liczbę logarytmowaną do potęgi trzeciej, to tą trójkę mogę napisać przed logarytmem, czyli mam 3 logarytmy przy podstawie 36 z 2 równa się m i jeżeli to podzielę obustronnie przez 3, to logarytm przy podstawie 36 z 2 jest równy m przez 3. No to tutaj teraz będę starał się z tego zrobić logarytm przy podstawie 36 z 2. Najpierw logarytm przy podstawie 36 z 36 to jest 1. Odjąć logarytm przy podstawie 36 z 2 do kwadratu, czyli 1 odjąć logarytm 2 logarytmy przy podstawie 36 z 2. No a logarytm 36 z 2 mam tutaj wyliczony, to jest m przez 3, czyli 1 odjąć 2 razy m przez 3, czyli mogę to zapisać ewentualnie w takiej postaci logarytm minus 2 trzecie m. I zadanie numer 4. Dany jest logarytm przy podstawie 6 z 2 I to jest równe m, a mam wyznaczyć logarytm przy podstawie 24 z 72. No mam podany logarytm przy podstawie 6, to ze wzoru na zamianę podstaw skorzystam, to jest logarytm przy podstawie 6 z 72 przez logarytm przy podstawie 6 z 24. 72 mogę zapisać jako 36, czyli potęgę szóstki, czyli to, co mam w podstawie tego logarytmu, i 2 to jest potęga dwójki, to jest ten logarytm, który mam podany jako m, więc wszystko tutaj będzie za chwilę pasować. A 24 mogę napisać jako 6, potęga szóstki, i 4, potęga dwójki, też powinienem to za pomocą m, powinno mi się udać zapisać. Korzystam z wzoru, że logarytm iloczynu jest równy sumie logarytmów przy tej podstawie. Oczywiście te liczby 36 i 2 muszą być dodatnie, żebym mógł rozpisać logarytm iloczynu na sumę, co tutaj jest spełnione. I podobnie w mianowniku 6 z 6 plus logarytm 6 z 4. Logarytm 6 z 36 to jest 2. Logarytm przy podstawie 6 z 2, to mam tutaj podane, to jest m. Przez logarytm 6 z 6 jest 1, no i mam logarytm 6 z 4. Logarytm przy podstawie 6 z 4 to jest logarytm przy podstawie 6 z 2 do kwadratu. Korzystając z wzoru na logarytm potęgi, jeżeli liczba logarytmowana jest do potęgi, to ten wykładnik mogę zapisać przed logarytmem, czyli dwa logarytmy przy podstawie 6 z 2. No a logarytm przy podstawie 6 z 2 to jest m, czyli przez 2m. I to jest tutaj odpowiedź do zadania. Zadanie piąte. Wyznacz wartość wyrażenia. Może je tutaj przeniosę najpierw i będę zamieniał na razie wszystko na logarytmy przy podstawie 3, czyli mam logarytm przy podstawie 3 z 12 razy logarytm przy podstawie 3 z 36. Od zamiana liczby logarytmowanej z podstawą logarytmu to jest odwrotność, czyli zamiast 1 przez logarytm przy podstawie 36 z 3 mam logarytm przy podstawie 3 z 36. Odjąć logarytm przy podstawie 3 z 4 i podobnie logarytm przy podstawie 3 z 108.
Mam logarytm przy podstawie 3 z 4, więc raczej go tutaj nie wyliczę, będę starał się gdzieś to skrócić, redukować. Więc będę zamieniał te logarytmy tak, żeby mieć potęgę trójki, czyli żeby móc wyliczyć ten logarytm i żeby mieć logarytm z 4, żeby ewentualnie go gdzieś tutaj może poskracać, poredukować. Czyli tak, logarytm przy podstawie 3 z 3 razy 4 razy logarytm przy podstawie 3 9 razy 4 odjąć logarytm przy podstawie 3 z 4 razy logarytm przy podstawie 3 z 27 razy 4. Czyli logarytm przy podstawie 3 z 3 dodać logarytm przy podstawie 3 z 4 razy logarytm przy podstawie 3 z 9 plus logarytm przy podstawie 3 z 4 odjąć logarytm przy podstawie 3 z 4 razy logarytm przy podstawie 3 z 27 dodać logarytm przy podstawie 3 z 4. No i te logarytmy wszystkie, gdzie mam liczba logarytmowana jest potęgą trójki, mogę wyliczyć. Czyli tutaj mam 1 plus logarytm przy podstawie 3 z 4, 2 plus logarytm przy podstawie 3 z 4, odjąć logarytm przy podstawie 3 z 4, 3 dodać logarytm przy podstawie 3 z 4. No i będę teraz te nawiasy przez siebie mnożył. 1 razy 2 to jest 2, dodać 1 razy logarytm to jest logarytm przy podstawie 3 z 4, dodać 2 logarytmy przy podstawie 3 z 4 i dodać logarytm razy logarytm, czyli logarytm przy podstawie 3 z 4 do kwadratu. I tu jest ten logarytm do kwadratu, nie czwórka liczba logarytmowana, tylko logarytm. Odjąć 3 logarytmy przy podstawie 3 z 4, odjąć, no i znowu mam logarytm pomnożony przez logarytm, czyli jest to logarytm do kwadratu. Te logarytmy kwadratu się redukują. Podobnie tutaj mam 1 i 2 logarytmy, to razem mam 3 logarytmy. Odjąć 3 logarytmy to jest 0, czyli otrzymuję wynik końcowy równa się 2.